Ketuvim, Pisma, Ijob, Księga Hioba, rozdział trzydziesty pierwszy, jeden. Przymierze zawarłem był z oczyma mojemi, jakżebym miał spojrzeć na dziewicę? Dwa. Czemby był udział od Elohim u góry, a dziedzictwo El Shaddai z wysokości? Czy, czyż nie jest to zgubą dla niegodziwców, a srogą klęską dla złoczyńców? Cztery. Czyżby nie miał widzieć dróg moich, a wszystkich kroków moich nie liczyć? Pięć. Jeżelim postępował w fałszu, a spieszyła się na obłudę noga moja. Sześć. Niechaj nie zważy na wadze sprawiedliwej, aby poznał Elohim niewinność moją. Siedem. Jeśli zboczył krok mój z właściwej drogi, albo za oczyma memi szło serce moje, a do rąk moich przylgnęła jaka bądź zmaza. Osiem. Niechże tedy sieję, a inny pożywa, a niech latorośle moje wykorzenione będą. Dziewięć. Jeżeli uwiodło się serce moje z powodu kobiety i jeślim czyhał u drzwi sąsiada mego. Dziesięć. Niechaj miele innemu żona moja, a niechaj się słuchają inni nad nią. Jedenaście. Bo to czyn sprośny, tak, występek, już i sądownie karcony. Dwanaście. Bo jest to ogień, który by do zniszczenia pożerał, a wszystek dorobek mój wyplenił. Trzynaście. Jeżeli bym pamiętam prawem sługi albo służebnicy mojej, gdy wiedli spór ze mną. Czternaście. Cóż bym począł, gdyby powstał Elohim, a gdyby badał, cóż bym mu odpowiedział? Piętnaście. A zali ten sam, który w żywocie mnie stworzył, nie stworzył i jego, a zali nie ukształtował nas jeden w matczynem łonie? Szesnaście. Jeślim odmówił pragnieniu ubogich, albo dał zbyt wyczekować oczom wdowy. Osiemnaście. Jeślim kosztował kromki swej sam, a nie jadał i sierota z niej.
Osiemnaście. Raczej od młodości mojej podrastał mi jako ojcu, a z łona matki mojej przywodziłem wdowie. Dziewiętnaście. Jeślim widzieć mógł ginącego bez odzieży, a bez przykrycia ubogiego. Dwadzieścia. Jeśli nie błogosławiły mi biodra jego, a nie zagrzewał się strzyżą owiec moich. Dwadzieścia jeden. Jeślim podniósł przeciw sierocie rękę swoją, gdym widział w bramie, że mi pomoc pewna. Dwadzieścia dwa. Niech tedy odpadnie łopatka moja od grzbietu swego w ramię me, od łokcia odtrącone będzie. Dwadzieścia trzy. Bo padałby już trwoga na mnie przed skarceniem Elohim, a wobec majestatu Jego nie mógłbym się ostać. Dwadzieścia cztery. Jeślim pokładał w złocie nadzieję moją, a do błyszczącego kruszcu mawiał, tyś ufność moja. Dwadzieścia pięć. Jeślim się cieszył, że wzrosło mnie mienie moje i że wiele dopięła ręka moja. Szesnaście. Jeślim zbytnio się wpatrywał w blask słońca, gdy świeciło, albo w księżyc, gdy wspaniale się toczył. Dwadzieścia siedem. A dało się potajemnie uwieść serce moje, aby się w chłodzie składała ręka do ust moich. Dwadzieścia pięć. I to by był występek już sądownie karcony, bo bym się tem zaparł Elohim w wysokości. Dwadzieścia dziewięć. Jeślim się cieszył z upadku nieprzyjaciela mojego, a triumfował, gdy go klęska spotkała. Trzydzieści. Alem nigdy nie odpuszczał, aby zgrzeszyło podniebienie moje, aby zażądało przekleństwem duszy jego. Trzydzieści jeden. Jeśli nie mawiali ludzie namiotu mego, któż nam pokaże tego, który by z mięsiwa jego się nie nasycił? Trzydzieści dwa. Nie przenocował obcy na dworze. Drzwi moje trzymałem otwarte dla przechodnia. Trzydzieści trzy. Jeślim taił, jak to ludzie zwykli, wykroczenia swoje, aby w łonie mojem ukryć winę moją.
trzydzieści cztery. Abym nie miał lękać tłumu licznego albo trwożyć przed najposiedletniejszym z rodzin, a przeto milczał i poza drzwi nie wychodził. trzydzieści pięć. O, gdybym też miał kogo, który by mnie wysłuchał. Oto podpis mój. El Shaddai, niechaj mi odpowie. Gdybym też miał pismo, które napisał oskarżyciel mój. trzydzieści sześć. Zaprawdę na ramieniu moim bym je nosił i jako diadem się niem uwieńczył. trzydzieści siedem. Liczbę kroków moich bym mu objawił, jako książę doń przystąpił. trzydzieści osiem. Jeżeli podniosła ziemia moja skargę na mnie, a wespół z nią płakały nade mną zagony jej. trzydzieści dziewięć. Jeślim plonu jej pożywał bez zapłaty, a życie właściciela je zdusił, jej zdusił. czterdzieści. Tedy miasto pszenicy niechaj wzejdzie o set, a miasto jęczmienia kąkol. Skończyły się mowy Hioba.